Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy jedyny taki świąteczny pociąg na świecie. Słuchajcie, macie tutaj normalnie twarz świętego Mikołaja. Pociąg nazywa się Santa Claus Express, no zapowiada się magicznie. Do pokonania mamy trasę z Helsinek aż na koło podbiegunowe do wioski Świętego Mikołaja, czyli Rovaniemi. Podjechał nasz pociąg, jeju, jest tutaj Święty Mikołaj. Zarobiście to wygląda.
Jeszcze, że na górze.
No i zro zrobisz mi zdjęcie z Mikołajem, czekaj. <laughs> W ogóle zarąbisty jest ten pociąg, bo jest dwupiętrowy. Pierwszy raz będziemy jechać takim dwupiętrowym pociągiem i że jeszcze mamy prywatną kabinę z łazienką w środku i jest to świąteczny pociąg do wioski Świętego Mikołaja. Czy to nie brzmi jak marzenie? <laughs>
Jak ekspres polarny.
Ekspres polarny, to jest nasza misja. Będziemy dzisiaj oglądać ekspres polarny. To jest nasz dwadzieścia jeden, wchodzimy.
dwadzieścia jeden.
O, ej, z psami można. Jest oznaczenie, że są specjalne dla psów, w sensie z przedziały z psami. My mamy dwieście trzy, dwieście cztery, tam na górę. Wow, ale to crazy wygląda.
Wydaje mi się, że będzie tak schludnie, czysto i w ogóle ogarnięte.
Tak, na, na razie wygląda na naprawdę nowy w ogóle pociąg, że jest tu zadbany, ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Zaraz zrobimy cały tour, tylko idziemy odnieść nasze rzeczy i lecimy na cały pociąg. Chyba mamy ostatni. To jest nasze. <laughs> Dobra, wrzuciłam na szybko nasze rzeczy, nie patrzyłam w ogóle do jakby naszego przedziału. Wiemy tylko tyle, że zamyka się, słuchajcie, na taką kartę, także mega spoko i idziemy najpierw tour de pociąg, póki jeszcze stoimy, jest mniej osób, więc będzie nam swobodniej po prostu to zobaczyć wszystko. Ale dobra, zobaczmy pieskowe, no. Jest tutaj normalnie miseczka dla psa i woda, ręczniczek dla pieska, ale fajnie. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Trzeba zobaczyć, czy tu w ogóle są miejsca siedzące, czy tylko jest sypialniany, bo ja nie wiem w sumie. Na pewno jest wagon z jedzeniem restauracyjny, to na sto procent. Pójdziemy zaraz obczaić na kolację.
Prysznic.
O, prysznic. A prysznic jest na kartę, więc nawet nie wyjdziemy <laughs> zobaczyć, czy może moja karta zadziała. Nie działa.
Czy coś innego?
No, W C.
Toaletka.
A czekaj, bo tutaj jest otwarty. To sobie zobaczmy, jak wyglądają te przedziały, bo to jest inny. Tutaj nie ma w ogóle prysznica, ale zobacz, jaki mają fajny schowek.
Te schodki są fajne na górę.
No, o, tak.
Ostatnio były drabiny, jak byłyśmy, a teraz są takie prawdziwego zdarzenia.
Fajne. No spoko, taka dwuosobowa kabina bez łazienki. Zobaczmy jeszcze toaletę.
Jaka fototapeta.
Ej! No, jak to mawiał klasyczek mój, elegancko. <laughs> No, ej, bardzo ładna toaleta. Szczerze mówiąc, kurczę, jedna z lepszych, jaka była w pociągu. Fajnie działa woda bez zarzutów, nie ma mydła, ale jest normalny papier, słuchajcie. To się bardzo ceni. Są serwetki. W dwie osoby się schowacie.
<laughs>
Na spokojnie. W ogóle ciepło jest tu.
Tak, jest ciepło w tym pociągu na razie, więc to też jest duży plus, bo jak jechałyśmy na biegun północny dwa lata <laughs> temu, to było tak zimno w nocy, że masakra. No chociaż
Najważniejsze, żeby było ciepłe jedzenie.
nie było też ciepłego jedzenia, ale też wiesz, w nocy możesz się tak naprawdę ochłodzić mocno, także no. O, tu jest specjalna łazienka dla matek z dziećmi. To też jest fajne. O, jaka duża. No. Patrzcie, jaki słodki nocnik.
Super. Można mleko podgrzać.
Tak. Ej, to jest akurat super bajer.
Tak.
I tutaj dali mydło. Nie oszczędzili na tym mydle tutaj, fajnie. Bardzo, bardzo ładnie, mi się podoba. Jestem ciekawa, czy są takie zwykłe. A są! <laughs> Mówisz i masz. Ej, w ogóle wygląda na to, jakbyśmy same jechały tym pociągiem.
Woreczki.
<laughs>
Może się jeszcze uzupełnić.
Oby nie, obyśmy były same. Jest naprawdę bardzo mało osób, dlatego korzystamy, słuchajcie. Czekaj, czekaj, zaraz. I zobaczcie, jakie fajne siedzenia. Też dużo wygodniejsze mi się wydaje, bo macie tutaj te zagłówki skórzane. Możecie odczepić. I to jest fajne na długie trasy, bo my... O Jezus, moje włosy. Jedziemy jakieś dziesięć godzin, chyba tym po dwanaście. Dobra.
A tu jest kabina do rozmowy przez telefon, żeby nie przeszkadzać innym.
Patrzcie, możecie nawet pracować. To ja się tam zamknę. Jak to się otwiera?
Czekaj, bo a nie tak?
Tak to wygląda. Myślę, że jak poprosicie konduktora, to wam pozwoli wejść.
Można sobie usiąść elegancko, stoliczek.
Kurczę, fajnie.
Bästa passagerare.
I fajnie, że to jest piętrowy, bo to jest dużo większy ten pociąg.
Det här är nattåget hem. Vi stannar följande.
O, jest jakieś dziecko na pokładzie, widać.
Tu jest luk bagażowy, można zostawić.
O, też fajnie. A to w sumie dla tych, co mają miejsce siedzące, to nie jak się stresują, żeby zostawić fajne.
Ale wygodne, bo zasną na przykład i wiedzą, że mają tutaj rzecz, nie muszą się niczym przejmować.
Tak. Bezpiecznie, no. Też tak uważam. Gorzej jak zasną, muszą już wysiadać, a muszą konduktora prosić o klucz, bo to jest na klucz.
A, bo to jest na klucz, no tak, dobra, no to wtedy już się pojawiają komplikacje.
No tak. <laughs> No ale macie też na rower spokojnie miejsce. Tak dużo miejsca.
A tutaj na narty.
To jest na narty?
Tickets for adults and children can now be activated
No tak, popatrz, kijeczki i narty.
Albo jesteśmy blondynkami, albo to jest na narty. Zdecydujcie sami.
Detailed information on ticket activation.
Ja nie jestem na pewno blondynką.
<laughs> Tam jest na górze są też miejsca siedzące chyba. Idziemy zobaczyć. Ale to jest fajne chodzić po pociągu tak po schodach. O, to jest więcej osób. Nazbierało się. I tutaj też macie ten pokój. O, tu działa. Chodź tam do środka, Ola, przetestujesz. Zobaczymy, czy będziemy słyszeć Olę.
A, a może tu nie chodziło o jakieś wielce wygłuszenie, ale o zaznanie prywatności.
Słychać. No może. Ej, ten pociąg jest tak duży, że ja czuję tutaj prywatność, o dziwo. Dalej mamy luki bagażowe. Naprawdę sporo jest tych luków bagażowych tutaj, co mnie nie dziwi, bo no jedziemy na koło podbiegunowe, więc ludzie mają dużo bagaży. Oho.
O, trzeci.
Poczułam. Ludzie mają dużo bagaży, wiecie, ciężkich jakieś do nart i tak dalej, więc potrzebujemy i właśnie wchodzimy do wagonu restauracyjnego i ja wam powiem, że dobrze to wygląda. Zarąbiście wygląda ten przedział. Popatrzcie na to. Co jest grane? Tutaj macie takie piękne miejsca, żeby sobie oglądać właśnie panoramę. Tu macie taki stół do drineczków, tu możecie właśnie klapnąć tyłeczkiem. Tam jest cały bar. Jestem ciekawa, jakie będzie tutaj menu i czy faktycznie zjemy coś na ciepło, bo tutaj na północy Raczej lubią zimną wodę, zimne napoje, zimne jedzenie nawet w zimę. Mam nadzieję, że coś dostaniemy, ale to zaraz zobaczymy, co tam jest. Idziemy dalej zobaczyć, jak to wygląda ta restauracja. I tutaj macie już normalnie stoliki, ale jakie fajne kanapy są. No i zupełnie inaczej niż nasz polski pociąg, czy w ogóle jakikolwiek pociąg na dobrą sprawę.
Tak. Ale pamiętam, że jak do Kiruny jechałyśmy, to też było, był całkiem spoko ten, ta część restauracyjna, ale tutaj jest jeszcze bardziej tak elegancko, ma swój klimat.
No. Taki klimacik, no. Tak naprawdę można tu zjeść taką kolację, taką elegancką, jakbyśmy poszły do jakiejś nie wiadomo jakiej restauracji. W ogóle te przedziały się otwiera na taki guziczek. Bardzo dobrze to działa, słuchajcie. Tutaj jeszcze macie, ej, to wygląda, jakby była klasa premium, tak mi się wydaje, co nie? Wszyscy się tu do nas uśmiechają, jak nagrywamy, także nie ma problemu. Ale wydaje mi się, że tak, że to jest lepsza klasa siedząca, bo po prostu, no, takie bardziej eleganckie te barwy są, co nie?
No i już jedziemy.
Faktycznie wystartowałyśmy.
<laughs> Ale bardzo delikatnie czuć.
Tak, patrzcie, o. <laughs> Dobra, teścik naszych siedzeń. No ten zagłówek jest taki niby fajny, ale jednak nie do końca. Chyba bym wolała bez. Ale ogólnie spoko, dużo miejsca i też mamy na nogi podnóżek, więc fajnie. Mamy worki na śmieci, to jest dobre. O, ale ciekawe, że tutaj do tego przedziału nie można wziąć psa na przykład. Że tam, gdzie mamy prywatny pokój, to tak, ale tutaj już do wspólnej przestrzeni nie. No ale i tak fajnie, że można w ogóle pojechać z psem, ale na ten moment jest naprawdę cicho i mało osób jest. W sumie z głównej stacji teraz na głównej stacji wsiadłyśmy, ale jestem ciekawa, ile osób dosiądzie się po drodze. Dobra, co my tu dalej mamy? Jezu, w ogóle już tyle przeszłyśmy, ja się zmęczyłam. O, możecie sobie zarezerwować właśnie też taki prywatny przedział, taki niby jak my, ale tylko do siedzenia, więc taki półśrodek trochę. Śmiesznie. Zobaczcie, tutaj macie na dwie osoby taki prywatny i to się pewnie rozkłada, więc całkiem, całkiem spoko. A tutaj z drugiej strony macie na cztery osoby. Ja uważam, że ten przedział jest zarąbisty dla matek z dziećmi, że tutaj mają jeszcze dużo miejsca, żeby się pobawić i spoko.
I ciszej, żeby, nie wiem, uspać dziecko na przykład.
No, tak, tak, mega fajne. Ola właśnie powiedziała, że ciekawe, kiedy ten pociąg się skończy, bo naprawdę jest bardzo długi. Trzeba w ogóle policzyć, ile to ma wagonów, bo nie wiem, ile to ma wagonów. Długi był.
Nie wiem, ale wygląda na długi.
Wygląda na długi i jeszcze ma piętro dodatkowe, więc naprawdę sporo jest tego miejsca. To wygląda trochę jak ten pociąg kapsułowy, co nie?
Widzę tutaj teraz, że są karty do prysznica.
To jak będzie jakiś wolny pokój obok prysznica, to weźmiemy tą kartę i zobaczymy, jak prysznic wygląda na nielegalu. W Finlandii nie przemyśleli, że będą Polacy i że mogą coś takiego zrobić, <laughs> wiecie. Ale spokojnie, oddamy na miejsce, wy się nie stresujcie już na zapas. O, dobra.
To jest prysznicem.
To bierzemy tą kartę i patrzymy na prysznic. Ale jestem ciekawa, co tam będzie. Ja się jaram, w ogóle seria z pociągami to jest moja ulubiona seria. Biorę kartę, zaraz tutaj wracam. Nikt tutaj nie wsiadł i nikt już nie wsiądzie, bo już się drzwi zamknęły. Testujemy!
Nie działa. Ale pamiętam, że chyba w Szwecji było to samo, że nie działał prysznic, co nie? I konduktor musiał przyjść i otworzyć.
A czekaj.
Ej, wiesz co teraz sobie pomyślałam? Że trzeba iść w miarę szybko pod prysznic, żeby ciepła woda była.
Zawsze to samo.
Jezu, kiedy się skończy ten pociąg? Ale to jest też fajne, że w sumie w każdym przedziale jest coś nowego, czego jeszcze nie widziałyśmy wcześniej. Ogólnie większość pociągów to jednak są przedziały sypialniane.
Ja sen alapinnan lenkki kanssa pohjaan ja tulee ravintola ja ravintola Ylä
Chyba tylko był jeden z siedzeniami takimi zwykłymi i jeden restauracyjny. Zobaczymy jeszcze, czy w drugą <laughs> stronę, bo my nie miałyśmy pierwszego wagonu, tylko drugi.
jos ei mitään pyyntöjä muita tule. Ja vielä ovet suljetaan asiakkaiden ei sanottu ja ravintolan tila tarjoaa on neljä sitten avaa saadaan tässä junamatkalla
Czy w drugą stronę coś tam jeszcze dodatkowego jest, ale na razie same przedziały po prostu do spania. Nic nie rozumiem, co pani mówi. Mamy koniec?
Koniec!
ainoastaan alkoholituotteita, jotka ovat raskaat sitten tuota ruokapuolta ja alkoholittomia juomia, mutta alkoholiannistelus siis
Koniec! Jej! Na pewno zaczyna się od dwudziestego do dwudziestego dziewiątego, czyli osiem wagonów, ale długie te wagony są.
No, bardzo długie.
tässä matkassa vain ja ainoastaan ravintolasta ravintolavaunusta
Dłuższe niż u nas, moim zdaniem. Dłuższe niż nasze.
Po schodach góra dół.
alkoholituotteita.
Tak, <laughs> i jeszcze po schodach góra dół. Dobra, idziemy <laughs> ogarnąć ten prysznic.
Työskentely vinkkelöinti tässä here restaurant with the snack bar of alcohol products.
Właśnie oddałam klucze do prysznica, no bo jednak nie działały, więc nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ogarniemy prysznic zaraz.
And our conductor with the we are here.
Wracamy do wagonu jadalnianego.
But first, in the start of the journey, if you have any questions about the cabins or something about the
Ile przejdziemy, bo nie działają nam drzwi teraz.
Chyba teraz coś się
journey, wait on your seat or your cabin where we are moving inside the train. We will, we will come to every coaches of this train, start of the journey.
stało i mamy zaczekać.
So please wait on your place something to ask.
No nie, zepsuł nam się pociąg, dopiero co wystartowałyśmy.
But by the night, if you have any problems, conductor's cabin is here in restaurant in coach twenty-four.
Kiedy ten pociąg wyjechał? Dosłownie dwadzieścia minut temu ten pociąg ruszył, a już się zepsuł.
Szkoda, że nie wiem, o co chodzi w
And coach twenty-five is
No.
sumie, bo nie usłyszeliśmy komunikatu
day coach, and after
Tak,
w
day coach
bo nie...
dobrym momencie.
twenty-five is sleeping apartments from thirty.
Ty, ale tamte drzwi działają. My stanęłyśmy i coś się dzieje, ale to nie jest kwestia prądu, bo widziałam, że pani tam przeszła przez te drzwi, ale te nasze drzwi tu nie działają.
And we can remind everybody that this is no, no smoking train. And the first longest stop to smoke outside, arrival time will be eleven oh nine.
O! Zaskoczyło. Idziemy dalej. Ale ciekawa jestem, co się stało i jak długo będziemy stać, jakie będzie opóźnienie finalne.
So Tampere, half eleven P M
Jesteśmy z powrotem w jedzeniowym.
stop cabin.
Mamy tylko taki menu. Tutaj widzicie, to jest wszystko wypisane, co jest do jedzenia. Także my się zastanowimy, co wziąć. Tak na szybko, co tutaj widzę? O, jest jakiś omlet na rano, carbonara.
Carbonara?
Uuu. Jest club sandwich z frytkami. To jest zawsze spoko. Pizzę macie. Zobaczcie, macie jeszcze tutaj taką lodówkę i macie no Red Bull, jakiś smoothie truskawkowy, jakiś sok pomarańczowy. Oczywiście, że jest mleko, <laughs> jakby inaczej. Jakieś kanapki, to pewnie wyjdzie na śniadanie. Oczywiście napoje. No i macie tutaj cynamonkę, ciasteczko, croissanty. O, patrzcie, tutaj jest w ogóle pasta do zębów i jakieś takie przybory kosmetyczne, także spoko mega. Bierzemy kanapkę, sałatkę, frytki i club sandwich. Z tego, co usłyszałam, to wagon restauracyjny Zamyka się chyba o dwudziestej pierwszej, czyli za godzinę, więc dosyć krótki okres, kiedy możecie zjeść faktycznie kolację. I muszę się dopytać, kiedy się otwiera rano na śniadanie, bo to też jest ciekawe, ile, ile mamy czasu, żeby zjeść rano i ile mamy czasu tutaj. Nie no, w sumie półtorej godziny macie na zjedzenie, ale podejrzewam, że wiecie, trochę wcześniej będą zamykać, bo o dwudziestej pierwszej to raczej chyba będą się już zmywać. No ale dobra, mamy herbatkę. Ogólnie spoko jest ten wybór jedzenia, ale nie jest najlepszy. Ten szwedzki pociąg miał najlepszy wybór. Także mamy tu herbatkę i czekamy sobie jeszcze na nasze jedzenie. Oczywiście my się też obkupiłyśmy, mamy swoje jedzenie w pokoju, <laughs> także będziemy miały do filmu. Ekspres polarny. Coś, co wam muszę powiedzieć, że jest tu bardzo ciepło. Ja się rozbiorę z tego polaru, bo znowu jest mi mega gorąco.
Ja czuję się w sam raz.
Zobaczcie, przyszła moja kanapka z sałatką. Wygląda całkiem spoko. dziewięć euro, czyli w sumie no nie tak dużo, trzydzieści kilka złotych w sumie. Całkiem spoko to wygląda.
Thank you.
<laughs> Idealnie przyszła pizza Oli, tak jak ja chwaliłam <laughs> swoją kanapkę, że wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tak, pizza Oli, a gdzie twoja sałatka? Nie zamówiłaś z sałatką?
Nie. Szkoda, że nie wzięłam sałatki.
No nie, no jak to?
Tak oto. <laughs> Idealnie to dużo powiedziane.
I zobacz, i zobaczcie, jak ta pizza wygląda. Czekaj, twoja pizza kosztowała z tego co widzę, no praktycznie tyle samo, co moja kanapka. <laughs>
Tym razem nie byłam najlepsza w wyborze. Może w smaku.
Nie mogę z nimi. Zrobili margaritę i wrzucili tylko troszkę fety i pesto.
Gumowa.
No, bo to taka z zamrażarki, no jak inaczej, no w pociągu jesteśmy, ale wyobrażałam sobie trochę inaczej tą pizzę.
No ale nawet jak są czasami takie w supermarketach, że no kawałki grzane, uważam, że one nieraz wychodzą całkiem nieźle.
<laughs> Pamiętajcie, żeby najpierw umyć rączki. My mamy tutaj płyn do dezynfekcji, bo słuchajcie, tyle tutaj się dotyka różnych rzeczy, zarazków, bakterii, pasożytów i tak dalej. Myjcie rączki.
No.
Tutaj te myjcie rączki komunikat z dedykacją dla Wojtka.
Ja zrobiłam jak coś to wcześniej, żeby nie było.
No. <laughs> Jeszcze, kochani, odnośnie ciekawostek dietetycznych, zaczynajcie zawsze posiłek od warzyw. Wtedy nie będziecie mieć takiego skoku glukozy po posiłku, czyli będziecie się czuć dobrze, a nie będzie zjazd. Dlatego Oli oddałam pomidory. Czas przejść do mojej kanapki. Spoko. Jak taki tost. Właśnie ruszyłyśmy, także to jest dobry znak. No ale jest już dwudziesta trzydzieści, czyli w sumie jesteśmy już godzinę w trasie. Ale mam wrażenie, że my naprawdę niedaleko się oddaliłyśmy od tej stacji początkowej. Myślę, że tak z piętnaście minut jedziemy, czterdzieści pięć minut stoimy.
No. Coś takiego. Ale oby dowieźli nas na czas, bo mamy ogólnie nie za wiele go w samym...
W wiosce Świętego Mikołaja.
Dokładnie tak.
I słuchajcie, sprawdziłam, bo pani obok dostała makaron i wygląda lepiej niż pizza, więc bierzcie makaron.
Bierzcie makaron albo kanapkę klubową.
Wiem, że od początku zły pomysł, no ale trzeba czasem ryzykować w życiu.
<laughs> Tak, ale ogólnie bardzo ciężko jest w takich podróżach jeść dobrze, no bo nigdy nie traficie, czy w tym pociągu jest dobre jedzenie, czy nie jest dobre, czy w ogóle będzie jedzenie, bo się też zdarzało tak, że nie było. Dlatego ja jestem już nauczona i zawsze mam przy sobie orzechy. Zawsze mam przy sobie orzechy i zawsze mam przy sobie wodę, bo wiecie, no ja wolę jednak zdrowiej zjeść, więc jak tu nie dojem, to dojem w pokoju orzechami, a my sobie jeszcze kupiłyśmy takie fit przekąski, także jesteśmy uratowane.
No, sporo tego jest.
To wam polecam, zawsze miejcie orzechy przy sobie. No chyba że jesteście uczuleni, to macie lipę, ale coś tam też się na pewno da ugrać z wami.
Ale ja oczywiście jeszcze przed wejściem do pociągu powiedziałam, że w sumie po co te rzeczy? Nie, ja tylko zjem taką kolację i nie będę chciała. Ale na szczęście nie poszłam za tym.
Na szczęście jesteś ze mną.
O tak!
<laughs> Wracamy do naszego pokoju i robimy room tour.
<laughs>
Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda, bo jeszcze podczas całego tego room touru pociągu nie widziałyśmy naszego przedziału w ogóle. W sensie nawet nie stricte naszego przedziału, naszego pokoju, ale w żadnym przedziale nie było naszego pokoju, także jestem ciekawa, jak to wygląda. Tutaj wrócimy oczywiście rano na śniadanie już z pięknym widokiem koła podbiegunowego. Gdzie jest Ola? Gdzie ona uciekła? <laughs>
Byłam zaskoczona, że ty idziesz z drugiej i stwierdziłam, że nie będę za tą szła, tylko wrócisz.
A, to ja myślałam, że Ola się zgubiła, to ja poszłam w drugą stronę i Ola była mądrzejsza i została w miejscu. Zamiast mi powiedzieć, że poszłam w złą stronę, gdzie ja idę, to to sobie stoi.
Ja myślałam, że chcesz coś nagrać.
Dobra, dotarłyśmy do naszego pokoju. Ej, coś, co mnie pocieszy, że jest tutaj akurat bardzo cicho.
Tak.
I wchodzimy. Oj, tu jest chłodno. Ej, fajnie. Fajnie to wygląda, co? Gdzie jesteś, Ola, tu?
Tu, no. <laughs> Trzymamy tylko jeden y, bilet na prysznic. Bilet.
<laughs> Bilet. Jeden klucz na prysznic mamy. No dobra, zamknij. O, jakie duże lustro. Ej, dużo tu jest miejsca.
Można też zasilić.
Wydaje mi się, że mamy tutaj najwięcej miejsca. Chociaż nie, ała! Ten polski pociąg miał najwięcej miejsca, co nie? To tam było naprawdę sporo go, tak mi się wydaje.
No, ale tam wszystko popsute.
Tam wszystko było popsute, więc coś za coś.
Więc
To jest, kochani, moje łóżko. Nie idź nigdzie jeszcze więcej.
już, już.
To jest Oli łóżko na dole. Tu mamy piękne schodki, stolik, krzesełko rozkładane, kosz na śmieci, okno z żaluzją, więc bardzo przyjemnie w sumie, fajnie.
Możemy temperaturę sobie zmieniać.
O, mamy klimatyzację, tu mamy włącznik światła, tu mamy duże lustro całe. Tu pasy bezpieczeństwa to moje ulubione. Tu mamy, o, widzę, że dwa kontakty, więc super. O, tu jest cały panel dowodzenia, słuchaj, Ola, tu masz jeszcze kontakt.
No ja dowodzę, wiadomo.
Masz e, lampkę, jakieś radio.
Przez chwilę myślałam, że to kamera, super, że to lampka.
<laughs> I tutaj masz też szafkę. Czy ja też mam taki panel dowodzenia? Mam. To samo, także spoko.
Też dowodzę.
I coś jeszcze tu jest?
Łazienka!
Jeszcze łazienka.
O, jak ciężko.
Dziękuję, Ola. O Jezus, ale mała. <laughs> Ale super jest. Macie tutaj, popatrzcie, Jezu, prawie się nie zmieściłam. Zlew, działa woda. Jest płyn? Jest płyn, to jest dobrze, bo wcześniej nie było.
Bo jeszcze wajcha coś tam.
O! Kubeczki mamy.
O, to jest super.
Piękny papier. Ej, naprawdę spoko toaleta. W sensie zadbana, ładna, podoba mi się. Bidet nawet jest. <laughs> Nawet bidecik macie. W sumie myślałam, że będziemy miały prysznic jeszcze tutaj, a okazuje się...
Ja już byłam przekonana, że prysznic jest tutaj, tylko że coś mi się odbija i nie widać.
No. Tak, ja byłam też przekonana, że będzie prysznic, bo było, że jest z łazienką, ale jak widać mamy tylko W C. Znaczy to i tak dobrze, bo nie trzeba będzie w nocy chodzić, a tylko raz pójdziemy się ogarnąć i z główki.
No tak.
Czy nie? No tu jest prysznic. Co to jest?
A czekaj, to się przesuwa chyba.
<gasps> Patrzcie na to. Ja! Ej, no zarąbiste i patrzcie, mamy tu prysznic. Ej, jak dobrze, że to...
I nawet mydełko tutaj.
No, ej, jak dobrze, że to odkryłyśmy blondyny, bo byśmy poszły tam się umyć, a to takie luksusy mamy.
Ale dobrze to w ogóle wygląda. Masz jak się podtrzymać, jeśli nagle, nie wiem, tak, stanie awaryjnie czy coś, to nie jesteś w jakiejś ciężkiej sytuacji.
No. Tak. A buja trochę tutaj tym pociągiem, no. Tak. Nie obijesz się. Tu masz do temperatury. Fejna track push tutaj.
Nie tylko chyba do temperatury jednak. O.
Shit, dobrze, że mam dobry refleks, kochani.
Powiesisz na wieszak i wyschnie.
To miała być moja piżama w sumie, ale no nieważne. No mamy teraz tylko mokro <laughs> w tej toalecie całej. Ej, a ręczników nie mamy.
Nie, muszą gdzieś być. Nie ma szans.
Zaraz zobaczymy, czy mamy ręczniki. A nie, są. Widzę, już teraz wam pokażę.
No.
Tutaj mamy ręczniki, tutaj mamy podusie, prześcieradło i w sumie kołdrę całą. Zobaczcie, cała kołdra jest. Porządna kołdra, prześcieradło, nawet materac jest fajny. Szykujemy sobie właśnie żarełko do naszego filmu. Włączamy film i oglądamy Ekspres Polarny. <laughs> Ale będzie klimat. Ja ciebie.
No.
Wasze fit twórczynie, skyr, banan, orzechy, woda kokosowa i woda. <laughs> Tak, tak się je, kochani.
Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters.
Zrobiłyśmy sobie przerwę w oglądaniu i idę wypróbować prysznic. Ola wpadła na to, żeby dać reklamówkę na ziemię, żeby nie stawać tutaj, bo nie mam żadnych klapek, no bo minimalistycznie się spakowałyśmy. Życzcie mi powodzenia. Słuchajcie, wyprawa pod prysznic nie była łatwa. Przez pierwsze pięć albo nawet więcej takich, wiecie, wciśnięć prysznica, żeby woda leciała, była lodowata, więc myślałam, że już nic z tego i jakie my wygibasy to z Olą robiłyśmy, <laughs> żeby po prostu, żeby mogła umyć głowę. Ola mi trzymała Drzwi, bo one są mega ciężkie i nie dało się tego inaczej zrobić. Ja tam, wiecie, się tak pochylałam, tylko żeby głowa mi tam się zamoczyła w tej zimnej wodzie, ale już po jakichś dziesięciu albo może nawet więcej chyba razy klikałam tą wodę, to się włączyła gorąca i poszłam się cała umyć, ale taka, taki fajny wrzątek, że wiecie, zaparowało nawet, więc super. Ja jestem zadowolona. <laughs> Już się ogarnęłam, Ola się ogarnia. Słuchajcie, nawet nie nagrałam tego, bo naprawdę nie jest to łatwo, tam nie miałam gdzie postawić ani nic, ale ogarnięte i jeszcze troszkę obejrzymy Ekspresu Polarnego i idziemy spać. Mam nadzieję, że będzie fajnie, cicho, chociaż zdecydowanie wydaje mi się, że to jest najlepszy pociąg, jeżeli chodzi o to, czy jest cicho i czy będzie się fajnie spało. <laughs> Nadszedł czas snu, dobranoc. Dzień dobry kochani, mamy jakąś szóstą trzydzieści, już wstajemy, żeby się wyrobić ze wszystkim. Jak dla mnie noc to chyba była najlepsza noc w pociągach. Przespałam sześć i pół godziny, całkiem spoko, wyspałam się. Ola nie za bardzo jest zadowolona, mówiła, że średnio spała, ale ogólnie było bardzo wygodnie. Te łóżka są naprawdę bardzo wygodne. Jedynie co, no to głośno, bo jednak cały czas się jedzie po tych torach i jest ten dźwięk i to mnie budziło, ale w pociągu było bardzo cicho. Nie słyszałam w ogóle innych ludzi, jak chodzą, jak trzaskają drzwiami czy coś takiego, więc to jest na duży, duży plus. Możliwe, że ja też się lepiej wyspałam, bo ja mam swoje triki i wzięłam melatoninę, <laughs> żeby zasnąć szybciej i no żeby nie było tych problemów. No a Olcia co Olcia? No następnym razem dam ci melatoninkę.
Pasuje.
<laughs> Ale nie no, łóżko było wygodne, fajnie.
Tak, było wygodnie, ale...
No, także zbieramy się i idziemy na śniadanie. Z tego co widziałam, to za oknem jest jeszcze ciemno. W Finlandii jest godzina do przodu i słuchajcie, jeszcze nic nie widać. Po prostu ciemno. Jestem ciekawa, kiedy wschodzi słońce. W sumie też im bardziej na północ, tym też mniej słońca w ciągu zimy. Pamiętam, jak byłam cztery lata temu w Finlandii, to mieliśmy z jakieś cztery godziny słońca tylko w ciągu dnia. Słońce wschodziło po dziesiątej i zachodziło jakoś czternasta. Ten pociąg się jednak toczy i toczy i pani obok mnie zamówiła owsiankę. Nie wiedziałam, że jest owsianka, więc uznałam, że też zamówię owsiankę i udało się. Tylko ja prawie ją całą wylałam. No i dotarłyśmy do wioski Świętego Mikołaja. Jak oceniasz ten pociąg? Jak dla mnie było super.
Super było.
To był jeden z lepszych.
No, myślę, że tak. Zdecydowanie może jedzenie nie było jakieś wyśmienite, ale było ciepłe.
Tak.
Więc ogólnie wszystko na plus.
<laughs> Tak. Także dzięki wielkie za oglądanie. Pa!